No za czasów Tuska było bezrobocie.
Było bezrobocie.
No, no a nie? No proszę pana, oczywiście musieli wyjeżdżać za pracą.
Ludzie wyjeżdżali?
Diametralnie się zmieniło, kiedy przyszedł PiS. Nie chcę ich chwalić, Bóg wie jak, dlatego że teraz wychodzi, no, że nie, nie rządzili też idealnie, ale dla zwykłego człowieka to była władza właśnie dla zwykłego człowieka.
No wiadomo, no tak,
Na ten moment ja uważam, że Koalicja Obywatelska jest dla elit.
dla elit.
Chciałabym, ludzie dostawali za czasów P O pięćdziesiąt procent pensji. Nie wyżyłabym, bo ja nie mam rewelacyjnej. A Polska pokazuje.
A jak pani ocenia, jak pani ocenia te nowe programy? dziewiętnasta trzydzieści, czym, coś, czym się różnią? Teleexpress nowy zero osiem
Wie pan co, abstrahując od treści, to wygląd studia i przekaz są nudne i szare.
z tym poprzednim. Tak.
Tam,
Tak, no to nie mówię pani, tylko ogólnie w Polsce jakie były zarobki? Pamięta pani?
no ja zarabiałam fatalnie, a to dlatego, że przez osiem lat nie dostaliśmy ani złotówki rewaloryzacji. I tylko dlatego nie popłynęłam na emeryturze, że szłam na emeryturę chyba rok po przejęciu władzy przez PiS i skorzystałam z tego, że oni zmienili y, współczynniki, na podstawie których się oblicza, bo gdyby nie to, to dostałabym, ludzie dostawali za czasów P O pięćdziesiąt procent pensji. Nie wyżyłabym, bo ja nie mam rewelacyjnej, ale dzięki temu, że zmienili współczynniki, dostałam emeryturę w wysokości ostatniej pensji, czyli tysiąc siedemset złotych.
tysiąc siedemset złotych pani miała teraz emerytury, tak?
Tak, to było w dwa tysiące siedemnastym. No i potem PiS rewaloryzował
A teraz pani ile miała w tym roku, tak? Mniej więcej mi pani szczegółowo. Powyżej dwóch?
trzy tysiące sześćdziesiąt pięć złotych z powodu rewaloryzacji i z powodu tego, że większość podatku nie płacę, bo PiS zrobił
Trzy. To ładnie. A. Za ile lat pracy pani tyle dostała?
trzydzieści pięć lat.
To ładnie.
Byłam wściekła, bo koledzy, którzy zostali, kiedy ja odeszłam za czasów PiSu, były takie podwyżki, na przykład tysiąc pięćset złotych, bo ja byłam w takiej branży, która była strasznie w tyle. Zapomniana przez wszystkich w kraju.
Bo tak dużo nagram, to niektórzy mają jeszcze po tysiąc trzysta, czterysta, tysiąc pięćset emerytury, ale nie wiadomo ile oni mówią, że po trzydzieści czterdzieści lat pracowali, tylko
Właśnie, nie, ja pracowałam trzydzieści pięć lat, jestem po studiach. Był ten moment, ja uważam, że Koalicja Obywatelska jest dla elit.
dla elit.
I obawiam się, że z-, znowu będziemy...
A. Czy koalicja zajmie się biednymi ludźmi, emerytami?
Nie sądzę, bo mam wrażenie, że oni... W... Wie pan co, Pamię-, nie wiem, czy pan pamięta, w momencie, kiedy przyszedł PiS, zaczął dawać pięćset plus i tak dalej, zaczęły rodziny, szczególnie wiele, wyjeżdżać, bo było stać, jak było kilkoro dzieci, pięćset plus.
Tak, tak. Czemu tego wcześniej nie było? A, a, tak.
Słyszał pan, jak te elity, aktorzy mówili,